Witam serdecznie. Cieszy mnie bardzo ta informacja odnośnie Łukasza, bo to też świadczy o tym, że dobrze wykonaliśmy sobie całą pracę w ostatnich tygodniach. Cała drużyna pracowała na to, żeby Łukasz zdobywał bramki i dzisiaj mamy tego nagrodę, także gratulacje dla Łukasza, dla, gratulacje dla drużyny. A my, przed nami bardzo ważny mecz z Lechią. Przed tygodniem, jak tu się spotkaliśmy, to nasza przyszłość była niepewna. To było przed meczem z Legią w Warszawie. Dzisiaj w dalszym ciągu nie za wiele wiemy. Wiemy tylko jedno, że na pewno w przyszłym sezonie Pogoń zagra w Ekstraklasie, ale nie wiemy, jak ten sezon się dla nas kończy. Możliwości jest dużo, łącznie ze zdobyciem medalu i my będziemy celować w jak najwyższe miejsce, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Nie będziemy kalkulować, nie będziemy tutaj szukać taniego usprawiedliwienia, że ogrywamy młodzież i dlatego wyniki są takie, jakie in, a nie inne. Chcemy budować mentalność zwycięzców, chcemy grać w każdym meczu o zwycięstwo i mecz z Lechią będzie dobrą ku temu okazją. Na pewno spotkamy się z zespołem, który niedawno tutaj wygrał, zespołem, który wiosną gra bardzo dobrze. Mam olbrzymi szacunek do Jurka Brzęczka i do pracy, jaką wykonał w Gdańsku, bo sam wiem, że w Gdańsku, w Trójmieście się łatwo nie pracuje trenerom. Jurek podołał temu zadaniu, była to jego pierwsza praca w Ekstraklasie. Awansował do ósemki, co było celem podstawowym Lechii, podobnie zresztą chyba jak tutaj naszym. No a dzisiaj każdy marzy o czymś więcej i myślę, że ten mecz, mówiłem o kierunkowskazie, o meczu z Górnikiem Zabrze, mówiłem o, o meczu z Jagiellonią, o Cracovii. Ten mecz też również może być takim kierunkowskazem dla nas, bo w przypadku zwycięstwa my czy Lechia znacznie zbliżymy się do tych czołowych miejsc i o to będziemy grali. Zdaję sobie sprawę, że to nie będzie łatwe spotkanie, że Lechia ma wiele atutów, analizowaliśmy grę, myślę, że podobnie jak oni naszą. My dodatkowo musimy sobie poradzić z absencją Rogalskiego, który grał bardzo dobrze w ostatnich meczach. Nie tylko bronił, ale też potrafi zdobyć piękną bramkę. Dzisiaj go nie mamy w składzie. Zastanawiam się, kto ma go zastąpić. Koncepcji jest kilka, ale jeszcze decyzji nie podjąłem sam. Nie wiem do końca, która opcja będzie dla nas optymalna, dlatego wstrzymam się z decyzją jeszcze i w dniu meczu dopiero ogłoszę zawodnikom, powiem, kto będzie tym zawodnikiem, który zastąpi Rogalskiego. Michał jest wśród trzech zawodników, których rozważam do wystawienia w podstawowym składzie. Na pewno jego szanse są duże. Trenuje długo, z, drugim, z drugim, pierwszą drużyną bardzo długo, ma doświadczenie w reprezentacjach i wydaje się, że to jest naturalny zmiennik jednego ze środkowych pomocników. Gdyby to nieszczęście spotkało, czyli pauza Rafała Murawskiego, nie miałbym wątpliwości, że Walski go potrafi zastąpić, bo to jest podobny typ zawodnika, ale my mówimy o zawodniku, który ma łatać jak gdyby pole po Rafale Murawskim i grać bardziej defensywnie i tutaj Walski już nie jest tak dobry jak przy tych innych walorach przy rozegraniu, dlatego Starałem się jak najszybciej kilku zawodników przygotować na tą pozycję. Ustawialiśmy ich w różnych konfiguracjach na treningu, żeby kilku zawodników było przygotowani na, na podjęcie tej decyzji i kto, kto zagra w składzie, żeby to nie było dla nich zaskoczenie, jak się zachować na tej pozycji. Jest też rozważana pozycja młodego Obsta, ale on też jest bardziej zorientowany na, na ofensywę. To jest taki zawodnik podobny do Morawskiego, Rafała. No i jest jeszcze trzeci kandydat, o którym na razie nie chciałbym mówić. Po tym podziale z Bujeckim, że tak powiem, no wszystko się może rozstrzygnąć na tym ostatnim etapie, jak, jak w wyścigu pokoju. Ktoś złapie kraksę i ktoś nagle z ostatniego, no powiedziałbym ostatniego może nie, ale gdzieś tam ze środka peletonu może wszystkich wyprzedzić, prawda? Przez ten podział. Dlatego my też chcemy z tego korzystać, tak jak inni. Lechia w ubiegłym roku cudem uratowała się przed grupą spadkową, weszła w ostatnich sekundach do tej grupy finałowej i o mało nie zdobyła medalu, tak? Grała w pucharach. Nie wiem, jak to się dzisiaj potoczy. Dla nas kluczem jest mecz z Lechią. Jeśli ten mecz się dobrze ułoży, to wszystko jest sprawą otwartą, bo te punkty trzy zdobyte, już nie półtora, a trzy, od razu nas gdzieś tam klasyfikują wyżej, jedziemy na dwa trudne mecze na wyjazd, ale wtedy wszystko jest możliwe. Ale mówię, nie jesteśmy szczęśliwi do końca, że już jest siódme miejsce i jesteśmy szczęśliwi, będziemy w przyszłym roku, w przyszłym sezonie grali w Ekstraklasie. Chcemy o coś więcej powalczyć, ale taki plan, jak w tym killerze, taki plan to ja mam zawsze, inne też mają taki plan.